Psalm, który odsłania sekret Bożej ochrony w chorobie i przeciwnościach. Możesz żyć dostatnio, mieć dom i zdrowie, ale w jednej chwili znaleźć się na krawędzi katastrofy. To właśnie w takich chwilach Psalm 40 odsłania nam tajemnicę Bożego miłosierdzia, tak bardzo brakującego w naszym świecie. Zanim zaczniemy, daj nam znać, z jakiego kraju słuchasz. Miłej lektury i niech Bóg Cię błogosławi. Drodzy bracia i siostry, dziś poruszymy słowa, które ranią głębiej niż jakiekolwiek wiadomości czy diagnozy. Psalm 40 bowiem nie mówi o dalekich świętych, nie o wielkich królach, ale o każdym z nas, o tych, którzy kiedyś znaleźli się na dnie, i o tych, którzy przeminęli. Ten tekst, który zaczyna się od słów „błogosławiony, kto rozumie biednych”, jest jak lustro. Jedni zobaczą w nim swoje ukryte rany, inni grzechy obojętności. Ale bez względu na to, jak spojrzymy w to lustro, zobaczymy prawdę, której często się boimy. Pomyślcie sami, ile razy przymykaliśmy oczy na cierpienie innych? W trolejbusie, gdy starszy pan żebrał? W szpitalu, gdy sąsiadka na sali jęczała, a my udawaliśmy, że śpimy? Na ulicy, gdy kobieta z dzieckiem podniosła rękę? Wymyślaliśmy wymówki, wszyscy kłamią, niech rząd pomoże, to nie moja sprawa. Ale gdy kłopoty dotykają nasz dom, sami wołamy: Panie, wysłuchaj mnie. To paradoks, pragniemy miłosierdzia, ale rzadko chcemy być miłosierni. A wiecie, co jest najgorsze? Bóg to widzi. Nie sąsiedzi, nie przyjaciele, nie Facebook, ale sam Bóg. A Psalm 41 ostrzega, kto rozumie biednych, kto widzi cierpienie innych i nie przechodzi obok, ten będzie błogosławiony. Ale kto zamyka swoje serce, pewnego dnia znajdzie się w ciemności. I wtedy zrozumie, że żadne koneksje, żadne pieniądze, żadne lekarstwo nie zastąpią ręki Boga. Zdarzyło mi się stać przy łóżku mężczyzny, któremu lekarze powiedzieli 3 dni. Odnosił sukcesy, był silny, szanowany, ale teraz był chudy, blady, z oczami pełnymi przerażenia. I wiecie, o czym mówił? Nie o interesach, nie o spadku, nie o tym, co będzie po pogrzebie. Płakał, że całe życie żyje dla siebie. Nie pomogłem tym, którym mogłem pomóc. Myślałem, że będę miał czas, ale teraz wszystko. To była skrucha na krawędzi. Ale czy powinniśmy czekać do krawędzi, żeby zrozumieć, co jest napisane w Psalmie 41? Z drugiej strony, zobaczyłem coś jeszcze. Zwykłą babcię, która dzieliła się swoją emeryturą z bezdomnymi w pobliżu dworca kolejowego. Żyła skromnie, ale zawsze się uśmiechała. Kiedy dostała udaru, jej dzieci myślały, że to koniec. Ale Bóg ją wskrzesił. Przeżyła jeszcze wiele lat i zeznała: Pan był ze mną w mojej chorobie, ponieważ zawsze starałam się być z Nim w życiu.
Oto sekret psalmu: kto rozumie ubogiego, tego Pan nie łajde w moc jego wrogów. Ten tekst jest wyzwaniem dla nas wszystkich. Nie myśl, że biedni to zawsze bezdomni lub pijący. Biedny może być twój sąsiad, który stracił pracę. Wdowa, która płacze nocami za ścianą. Przyjaciel, do którego nie ma do kogo zadzwonić. Ubóstwo przybiera różne formy, materialne, duchowe, emocjonalne. Ale istota jest ta sama, Bóg obserwuje, jak reagujemy. A jeśli się odwrócimy, On też się odwróci. To nie moje słowa, ale prawda Pisma Świętego. Wielu lubi cytować, Bóg jest miłością. Ale niewielu cytuje, Bóg nie daje się wyśmiewać, co człowiek sieje, to i żąć będzie. Psalm 41 mówi właśnie o tym. Siejcie miłosierdzie, a miłosierdzie żąć będziecie. Siej obojętność, a zbierzesz samotność. I choć może to zabrzmieć brutalnie, inaczej się nie obudzimy. Dlatego dzisiaj, czytając ten psalm, chcę, aby każdy z nas zadał sobie pytanie, co robię z czyimś bólem? Czy go pomijam? Odwracam wzrok? Czy znajduję siłę, by wyciągnąć do niego rękę? Bo pewnego dnia sam możesz potrzebować tej ręki. Tekst psalmu. Błogosławiony, kto rozumie biednego i potrzebującego, Pan go wybawi w dniu utrapienia. Pan go zachowa i zachowa jego życie, będzie błogosławiony na ziemi, a ty nie wydasz go na wolę jego wrogów. Pan go umocni na łożu boleści, odmienisz całe jego łoże w jego chorobie. Mówiłem, Panie, zmiłuj się nade mną, uzdrów moją duszę, bo zgrzeszyłem przeciwko Tobie. Moi wrogowie źle o mnie mówią, kiedyż umrze, a jego imię zginie? A gdy ktoś przychodzi do mnie, kłamią, jego serce gromadzi nieprawość, a wychodząc, on ją głosi. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, szepczą przeciwko mnie, źle o mnie myślą. Przyszła na niego śmiertelna choroba i już nie wstanie z łoża swego. Nawet mój towarzysz, któremu zaufałem, który jadł mój chleb, podniósł na mnie piętę. Ale Ty, Panie, zmiłuj się nade mną i podnieś mnie, a ja im odpłacę. Po tym wiem, że mi sprzyjasz, jeśli mój wróg nie odniesie nade mną triumfu. Ale Ty podtrzymujesz mnie w mojej prostocie i stawiasz mnie na wieki przed Twoim obliczem. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, od wieków na wieki. Amen, amen. Drodzy bracia i siostry, posłuchajcie, jak głęboko brzmią te słowa. Błogosławiony, kto rozumie ubogich. Zauważcie, nie tylko dawanie jałmużny, nie tylko karmienie, ale konkretnie zrozumienie.
To oznacza patrzenie na serce, rozumienie bólu, wczuwanie się w potrzeby drugiego człowieka. Czasami ktoś nie potrzebuje twoich 100 hrywien czy 100 pesos, potrzebuje twojej ręki, twojej uwagi, twojego słowa. A Bóg patrzy nie tylko na to, ile dałeś, ale na to, czy zrozumiałeś, co kryje się za tą wyciągniętą ręką. Dlaczego Pan obiecuje takiej osobie wybawienie w dniu udręki? Ponieważ ci, którzy znają współczucie, nie są pozostawieni samym sobie. Miłosierdzie jest walutą nieba. Powraca, gdy wszystkie ziemskie pieniądze się skończą. Możesz trafić do szpitala z mnóstwem znajomości, ale jeśli twoje życie było pełne okrucieństwa i obojętności, nikt nie przyjdzie. Ale jeśli byłeś człowiekiem miłosierdzia, nawet wrogowie czasami stają się pomocnikami. Bóg działa w ten sposób. Zwróć uwagę, jak Dawid opisuje chorobę. Pan go umocni na łożu jego choroby. Wszyscy boimy się choroby. Zwłaszcza po 50. W krajach WNP, w Polsce, w Meksyku, wszędzie tam, gdzie leki są często drogie, choroba jest wyrokiem śmierci. Ale Dawid mówi, jeśli zrozumiałeś biednego, Bóg odmieni twoje łoże w chorobie. Nie lekarze, nie medycyna, ale sam Bóg. On może zesłać ulgę, pocieszenie, cud. I to jest nagroda za serce pełne miłosierdzia. Ale potem psalm przechodzi do mroczniejszego obrazu. Wrogowie, oszczerstwa, zdrada. Czy to dostrzegasz? Czyż nie jest tak samo z nami? Najpierw chwalą, a potem szepczą za plecami. Najpierw zaprzyjaźniają się, a potem cieszą, gdy jesteś w tarapatach. Nawet najbliżsi mogą zdradzić. Mój towarzysz podróży, który jadł mój chleb, podniósł na mnie piętę. I wszyscy znamy to uczucie noża w plecach. Ale psalm uczy, Bóg cię nie opuści. On cię przywróci. Da ci siłę, byś się podniósł, gdy wszyscy oczekują twojego końca. I tak pojawia się dylemat, jak zareagować na zdradę? Dawid modli się, podnieś mnie, abym im odpłacił. Niektórzy mogliby powiedzieć, że to zemsta. Ale w rzeczywistości to prośba o sprawiedliwość. Ponieważ człowiek, który rozumie ubogich, nie szuka osobistych korzyści. A kiedy domaga się zemsty, oddaje sąd w ręce Boga. To ważna kwestia, to nie my się mścimy, ale Bóg. W dzisiejszych czasach wielu z nas ma dość niesprawiedliwości. Emerytury są niskie, nie ma pracy, dzieci zapomniały o rodzicach, wnuki nie dzwonią. Wydaje się, że życie to nieustanna seria obelg, upokorzeń. Ale Psalm 41 mówi, Bóg widzi. A jeśli nie zatwardziłeś serca, jeśli zachowałeś miękkość serca, jeśli zrozumiałeś ubogich, nie zostaniesz zapomniany. Wręcz przeciwnie, zostaniesz postawiony przed Bogiem na wieki.
To największa nagroda być w Jego obecności. I oto niespodzianka, ten psalm nie mówi tylko o pomaganiu innym. Chodzi również o to, by samemu nie bać się bycia ubogim. Wszyscy staramy się ukryć swoje słabości. Nikt nie chce przyznać, czuję się źle, jestem samotny, nie mam co jeść. Jesteśmy dumni. Ale Bóg mówi, błogosławiony, kto rozumie ubogich. A to oznacza, że i ty możesz być tym ubogim, którego rozumieją. Nie musisz nosić maski. Możesz być prawdziwy. I w tym tkwi siła wiary. Bracia i siostry, żyjemy w świecie, w którym bogaci stają się coraz bogatsi, a biedni coraz biedniejsi. W krajach WMP tysiące emerytów żyje za grosze. W Polsce tysiące migrantów śpi w piwnicach. W Meksyku tysiące rodzin żyje w strachu przed przestępczością. Taka jest rzeczywistość. Ale pośród tej ciemności Psalm 40 rozbrzmiewa jak światło. Bóg widzi ubogich i tych, którzy ich rozumieją. I pewnego dnia On odwróci szale. Dlatego moje wezwanie jest proste i bezpośrednie, nie omijaj. Jeśli masz chleb, podziel się. Jeśli masz słowo, powiedz je. Jeśli masz czas, daj je. Bo pewnego dnia to będzie twoje zbawienie. Nie dyplom, nie samochód, nie konto bankowe. Ale twoje serce, które potrafiło zrozumieć czyjś ból. Niech każdy z nas odejdzie stąd dziś z postanowieniem, nie będę już obojętny. Bo Bóg powiedział, błogosławiony, kto rozumie biednych. Drodzy bracia i siostry, właśnie rozważaliśmy Psalm 40 i teraz chcę powiedzieć coś, co może zabrzmieć zbyt ostro, zbyt bezceremonialnie, ale to w tej prawdzie tkwi zbawienie. Powiem szczerze, żyjemy w świecie, w którym obojętność stała się normą, gdzie biedni są irytujący, a chorzy przypominają o naszej własnej śmiertelności. Tak bardzo przyzwyczailiśmy się do odwracania wzroku, że utraciliśmy zdolność zaglądania w duszę drugiego człowieka. Ale właśnie to oznaczają słowa Dawida, błogosławiony, kto rozumie biednych. Nie ten, który rzuca drobne, żeby uspokoić sumienie, ale ten, który się zatrzymał, spojrzał w oczy i zrozumiał, przed nim stoi człowiek taki sam jak on, tylko w tarapatach. I właśnie dlatego Bóg obiecuje miłosierdzie. Pomyślcie, ile razy w życiu sami byliśmy biedni, może nie finansowo, ale w sercu. Kiedy bliscy nas zdradzili, kiedy odeszli, kiedy lekarze załamywali ręce. Staliśmy się biedni i my. A potem wołaliśmy do Boga, mając nadzieję, że ktoś poda rękę. Czasem ktoś się odnalazł, czasem nie. Ale za każdym razem Bóg patrzył na to, czym stanie się nasze serce po tym. Czy zmięknie, czy stwardnieje? Czy staniemy się ludźmi miłosierdzia, czy ludźmi z kamienia? I oto najstraszniejszy wybór. Jedni, doświadczywszy bólu, uczą się współczucia, podczas gdy inni stają się cyniczni i okrutni, jakby chcieli powiedzieć, cierpiałem, pozwól cierpieć innym.
I tu właśnie Psalm 40 stawia nas przed moralnym dylematem. Po czyjej jesteś stronie? Po stronie miłosierdzia czy po stronie obojętności? Nie chcę, żebyście myśleli, że te słowa dotyczą tylko jałmużny. Nie, to coś o wiele głębszego. Kto rozumie biednych, to ten, który rozumie starca z rentą $100 i ten, który widzi łzy matki, którą syn wyrzucił z domu, i ten, który dostrzega migranta, który pracuje nocami za grosze i śpi w piwnicy. To również dotyczy ubóstwa duchowego, człowieka, który nie zna Boga, który żyje w pustce, a my, zamiast go potępiać, możemy powiedzieć słowo nadziei. Ale co robimy częściej? Potępiamy, odwracamy się, zamykamy drzwi. A potem dziwimy się, że drzwi zamykają się również przed nami. Chcę wam opowiedzieć historię. Pewien człowiek całe życie budował karierę, piał się coraz wyżej, gardził tymi, którzy byli poniżej jego poziomu. Mówił, nikomu nic nie jestem winien. Ale kiedy poważnie zachorował, jego przyjaciele zniknęli, koledzy zapomnieli, a tylko jedna osoba, sąsiadka, ta sama, z której kiedyś się śmiał, bo zbierała butelki, przynosiła mu zupę i siadała obok, żeby po prostu być z nim. Zawołał i powiedział, dlaczego ty? A ona odpowiedziała, bo Chrystus powiedział, kto rozumie ubogich, będzie błogosławiony. I oto dramat, ten, który uważał się za silnego, okazał się najuboższym. A ten, który uważano za słabego, okazał się najbogatszym przed Bogiem. Tak działa niebiańska arytmetyka i nikt z nas jej nie uniknie. Powiem wprost, wszyscy się starzejemy. Wszyscy będziemy słabi. A potem zostaniemy wystawieni na próbę z tego, czego nauczaliśmy innych. A jeśli żyliśmy z sercem z kamienia, to kamień spadnie nam na pierś. Ale jeśli żyliśmy z miłosierdziem, to miłosierdzie do nas przyjdzie. Psalm 40 to nie piękna poezja, to zdanie. Mówi, pewnego dnia każdy z nas będzie albo na miejscu tego, który pomaga, albo na miejscu tego, który oczekuje pomocy. A Bóg zapyta, co robiłeś, gdy biedni byli w pobliżu? Spójrz, jak pisze Dawid, nawet mój pokój czyniący, w którym pokładałem ufność, podniósł na mnie piętę. To ból zdrady. Kto z nas go nie doświadczył? Żony porzucone przez mężów. Mężowie zdradzeni przez żony. Rodzice porzuceni przez dzieci. Przyjaciele, którzy zniknęli w dniu nieszczęścia. Wszyscy znamy ten cios w plecy. Psalm pokazuje jednak, że Bóg pozostaje wierny, nawet gdy wszyscy się od Niego odwrócili. I to jest największe pocieszenie. Ale jest i druga strona, czyż nie jesteśmy tymi, którzy zdradzają? Czyż nie podnosimy pięty przeciwko temu, który zaufał? I tutaj niełatwo powiedzieć amen.
Bo w zwierciadle Psalmu 40 odbijamy siebie. Wiem, że wielu z was jest zmęczonych. Żyjecie od dziesięcioleci w świecie, w którym obietnic było więcej niż prawdy, gdzie polityka się zmieniła, ale życie nie stało się łatwiejsze. Znacie cenę chleba, cenę leków, cenę zdrady. I potraficie odróżnić fałsz. Dlatego nie będę was usypiał słodkimi słowami. Powiem wam prawdę, jeśli dziś nie nauczymy się rozumieć ubogich, jutro sami będziemy krzyczeć w pustkę. I wtedy ani religia jako forma, ani świeca w kościele, ani krzyż na szyi nas nie zbawi. Zbawi nas tylko to, co w sercu, miłosierdzie. Tego szuka Bóg, za to umarł Chrystus, abyśmy stali się ludźmi miłosierdzia, a nie ludźmi z kamienia. I do tego właśnie chcę was dziś wezwać. Wyjdźcie na zewnątrz i otwórzcie oczy. Nie na witryny sklepowe, nie na wiadomości, ale na tych wokół was. Na sąsiada, który nie ma nikogo, kto by pomógł. Na kobietę niosącą torbę z targu i potykającą się na schodach. Na dziecko siedzące samotnie. Zrozumcie, to właśnie w tym tkwi próba. Nie w znajomości modlitw, nie w interpretacjach, ale w prostym geście. A potem, gdy nadejdzie wasza noc choroby, gdy lekarze załamią ręce, gdy wasi bliscy będą bezsilni, Bóg powie: przemienię wasze posłanie w chorobie, bo rozumieliście biednych. Oto ona, obietnica Psalmu 41, oto ona, Ewangelia w najczystszej postaci. A może pomyślicie, jestem już stary, za późno, żebym cokolwiek zmienił. Nie, nie jest za późno. Każdy poranek to szansa. Każde słowo, każdy czyn może być decydujący. Może jutro wasze dobre słowo uratuje kogoś przed rozpaczą. Może jutro twoja ręka uchroni kogoś od zguby. A wtedy Bóg uchroni i ciebie. Dlatego nie odkładaj miłosierdzia. Uczyń to teraz, dziś, tutaj. Bracia i siostry, niech ta prawda stanie się kością w gardle naszej obojętności. Niech nas dręczy, dopóki się nie zmienimy. Niech nas zmusi do działania, a nie tylko do słuchania. W przeciwnym razie wszystko, co mówimy, pozostanie pustymi słowami. A Bóg nie szuka słów, szuka serc. A jeśli serce jest przepełnione miłosierdziem, zostanie zbawione. Lecz jeśli jest kamienne, utonie. Oto wniosek, oto prawda, jakkolwiek gorzka by nie była. I tak zakończę tam, gdzie zacząłem, błogosławiony, kto rozumie biednych. To cały psalm, cała Biblia, całe życie. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie tego kazania do końca. Subskrybuj kanał i zostaw swoje przemyślenia w komentarzach. Podziel się tym z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Niech Bóg Cię błogosławi i do zobaczenia wkrótce.